Siema, tutaj ProQinto i ze mną jest.
Minecrafteniu.
Jest to już trzecia część naszej serii. Po prostu taki mamy zapał do nagrywania, że nie macie pojęcia.
Że szok. No.
No to gramy. Jak pewnie zauważyliście, gram sobie minimapę.
No.
Super, nie?
Jest czym się chwalić. Jesteś moim bohaterem. <laughs>
Lubię cię. Ojej.
Jesteś moim bohaterem. No tak, to prawda.
Jak nie lubię tych lagów. Biorę itema ze skrzyni.
I automatycznie ci się wrzuca.
Z powrotem.
Do skrzyni. <laughs> Nie musisz się wysilać. Zecie, wyjdź stąd, bo nie mogę otworzyć piecyka.
Szkoda. O.
Szkoda. Szkoda, to jest twoja babcia.
No to ja idę kopać. W końcu na tym.
No.
Czemu tutaj leży?
Chyba nie będziemy całymi odcinkami kopać, no nie? Może pójdziemy coś zbudować, jakiś domkiem.
No to... Nie. Poprzedni odcinek to był 1/2. Znaczy w poprzednim odcinku to było, że... No, tam 1/2 jaskiń, rozumiesz?
Może.
To teraz...
Nie rozumiem, rozumiejąc.
Szlak. Nie wziąłem tego.
Idę rąbać drewienko, a ty idź coś robić.
To idę robić.
<laughs> To idź.
Ale wyjście zrobiłeś epickie.
<laughs> Epickie. <laughs> To ty takie pro zrobiłeś. Trzeba pościnać pszenicę.
No właśnie. Ja mówię o tobie, że ty.
Przestraszyłem się. Wyszedł mi nagle z drzwi Herobrine.
Osadnik.
Żartuję.
Osadnik ci wyskoczył. I się przestraszyłeś.
No, idę zabić Machita. Ale tych świn tutaj mało. Zombie mnie goni.
Ła.
I pająk tutaj nawet jest.
Co ja jem?
Ja babcia. Będziemy mieli taki nie pałac.
O, no jeszcze.
Nie, no taki domek pałacowy, taki trochę taki.
Po co ci pałac?
Czy taki duży domek, nie duży, taki fajny domek będziemy mieli. No, taki.
No. No i?
No i nic, moja babcia.
Och, coś. Trzeba czymś zanudzić widzów, których nie ma.
No.
Na razie.
Ale ci szumi mikro.
Ta.
Nie. A jedne drewno, a wy nie.
Trochę się podgłosi mikro.
Dobra.
Chyba już teraz lepiej mnie słychać.
To ja, to ty idź kopać.
Albo jeszcze sobie troszkę podgłoszę.
Wiesz co?
No.
Mistrzu, idź kopać. Idź kopać kobla, bo jest dużo potrzebnego kobla. Ty, mistrzu,
No, kopię. Węgla.
jesteś moim bohaterem.
A ty nie.
Czy ja mi się zdaje, czy widziałem nic? Ale fajna góra. Dziurawa na wylot. A ja idę do ciebie się dednąć. Zaraz pójdziemy Lulu.
Cóż jeszcze dzień jest.
Wiem. Znaczy nie dzień.
I tak o, widzowie, słuchajcie, nasze filmiki będą trwały... Ile tam? Góra
9 minut.
7.
8. Nie, 7, 8.
O, żelazo. O, no tak, bo co?
No bo bardzo długo się... Nie bardzo długo, ale długo się po prostu to... No ściąga na YouTube.
Wgrywa.
<laughs> No właśnie. Tak.
Ale to było śmieszne.
No, prawie się śmiałem.
Ja też. Nie zgadniesz, wykopałem 13 żelaza.
Ta.
14.
A ja wykopałem 30 kobla. A ty jutro idziesz do szkoły.
No. Ja!
No.
No tak, masz rację.
A ty jutro idziesz do szkoły.
Czemu?
A bo jutro idziesz do szkoły. A ja nie. Bo jutro jest sobota. A ty nie. I słyszę, jak kopiesz coś. Ten kopie, że złotym kilofem. <laughs> Którego nie mamy. A tutaj to te drugie wyjście jest. Co ty kopiesz? Gdzie ty jesteś?
Irta.
A, takiego downa udajesz. Ty nie kop żelaznym kilofem.
Czemu? Toż tyle żelaza jest.
Bo mama mnie nie kocha. Gdzie ty jesteś?
Na myśl. Wychodzę na powierzchnię. Bynajmniej próbuję.
A, widzę cię. Nie widząc. <clears throat>
No, pochodnie mi się skończyły.
A ja jutro nie idę do szkoły.
A ty nie.
I to chyba nawet lepiej dla widzów, no nie, że nie wiem, że mi się tak długo nie ładowało, no nie.
Wyszłem.
Tak wiesz.
Lepiej dla widzów. Będziemy ich krócej zanudzać.
No. No tak. <clears throat> Tak, to ja mam wągiela, ty nie wiesz.
Ale zrobiłem kopalnię.
Kopalnię, ty nie wiesz, co to kopalnia. Ty mówisz, że zrobiłeś kopalnię. A co tu osadnicy robią? Gdzieś dwóch osadników tutaj widziałem. Teraz jednego widzę.
Dobra, idziemy spać.
Dobra, to nara. Już idę.
Boże, już 7 minut. Dobra, idziemy spać i się żegnamy. <laughs> O Boże. No szybciej chodź. O Boże. Sorry, idź spać. No szybciej. No szybciej idź spać, no.
Śpię.
Bo przez ciebie dłużej będzie się wgrywał filmik.
Śmieszny kawałek.
Oczywiście subskrybujcie, łapki w górę.
No. Mój kanał będzie u niego w opisie. Łapki w górę, choć to niemożliwe.
Ale u mnie najwięcej ma być, bo to ja nagrywam, ja się męczę z Redem.
No, ja też nagrywam, tylko że na singlu, bo mnie coś się psuje i nie mogę nagrywać przez Skype'a, że nie słychać.
No bo nie umiesz.
Jeśli wiecie, o co chodzi, no to możecie mi napisać.
No to nie umiesz, no bo nie umiesz. Papa.
Dobra, to pa.
Papa.